Zadanie z działu liczby i działania z zadań uzupełniających. Zadanie 43 mamy zapisać w postaci jednej potęgi. Więc jeżeli jest takie polecenie zapisz w postaci jednej potęgi, to znaczy, że nie musimy zapisywać końcowego wyniku. Jeżeli nam na przykład wyjdzie wynik 20 do potęgi piątej, to tak zostawiamy, nie musimy obliczać. Mamy tutaj tylko 4 przykłady. Tutaj musimy pamiętać o tym, że jak mamy działania na potęgach, to zawsze zwracamy uwagę, czy mamy te same podstawy, czy te same wykładniki. Podstawy to są te duże liczby, wykładniki to są te malutkie. Tutaj widzimy, że mamy te same duże i jeżeli są te same podstawy, czyli te same duże liczby, to tą podstawę wspólną przepisujemy, a wykładnik przy dzieleniu odejmujemy, czyli te malutkie liczby przy dzieleniu będziemy odejmować, a czy przy mnożeniu będziemy te malutkie dodawać. Czyli przepisujemy tą podstawę, to jest minus 2 i tą malutką robimy odejmowanie, czyli to będzie minus 2 do ósmej. No i że polecenie było zapisz w postaci jednej potęgi, to tutaj nie musimy zapisywać, ile to będzie równe, bo nie ma polecenia oblicz. W kolejnym przykładzie mamy potęgowanie potęgi. Jeżeli mamy tak napisane jak tutaj, że są dwie potęgi koło siebie, dwa wykładniki, to musimy po prostu pomnożyć te wykładniki przez siebie, czyli to będzie 5 razy 2, czyli 10, czyli tutaj będzie odpowiedź 7 do 10. W kolejnym przykładzie mamy zarówno te same podstawy, jak i te same wykładniki. W takim przypadku łatwiej jest wybrać te same podstawy, czyli tą podstawę przepisać, a wykładniki przy mnożeniu dodajemy, czyli to będzie 17 do 28. I w ostatnim przykładzie tutaj wyjątkowo nie mamy tych samych dużych tych liczb, czyli podstaw, tylko mamy te same wykładniki. W takim przypadku to działanie, które tutaj mamy, po prostu możemy zapisać w nawiasie i zapisać, że to jest do tego samego wykładnika, czyli do potęgi piątej. No i to działanie w nawiasie musimy wykonać, czyli mamy 1, 1 trzecia razy 3 pierwsze, można sobie tak zapisać. Jak mnożymy ułamki, to musimy pozbyć się całości, czyli mnożymy mianownik razy tą całość, to będzie 3 i dodajemy jeszcze jedynkę, czyli 4, czyli 4 trzecie razy 3 pierwsze. Trójki nam się skrócą, można podzielić przez 3 jedną i drugą i zostanie nam tutaj 4 do piątej.